Święty Michał Archanioł, potężny niebiański wojowniku, przychodzę do Ciebie w tej chwili, szukając Twojej ochrony i siły. Ty, który wypędziłeś Lucyfera i zbuntowane anioły, wstawiaj się za nami teraz, abyśmy mogli znaleźć pokój i bezpieczeństwo w naszym życiu. Otoczeni cieniami zazdrości i zła, błagamy, aby Twój płonący miecz przeciął więzy plag, które nas dręczą. Niech żadna klątwa rzucona na nas nie ma mocy, a światło Twojej obecności niech jaśnieje w każdym ciemnym zakątku naszego życia. Święty Michał Archanioł, obroń dusz, chroń nas przed zasadzkami złego. Niech zaklęcia, które nas otaczają, zostaną złamane, a prawda i sprawiedliwość niech panują w naszych sercach i umysłach. Odsuń od nas wszelkie duchy oszustwa i iluzji. Panie zastępów, który walczysz z odwagą u boku Boga, daj nam odwagę, aby stawić czoła trudnościom z niezachwianą wiarą. Niech chodzimy z pewnością, że jesteśmy chronieni przez Twój płaszcz i Twój miecz. W dzisiejszych czasach, gdy media społecznościowe mogą być polem bitwy zazdrości i fałszu, pomóż nam odróżniać to, co jest prawdziwe i czyste. Chroń nas przed trującymi słowami i złośliwymi intencjami, które mogą nas dotknąć. Gdy napotykamy trudności finansowe i czujemy ciężar przekleństw nad naszymi domami, błagamy o Twoje wstawiennictwo. Niech dobrobyt i błogosławieństwo Boże objawią się w naszym życiu, a my będziemy żyć w obfitości i wdzięczności. Książę niebiańskich zastępów, prowadź nas w walce z pokusami współczesnego świata. Niech opieramy się negatywnym wpływom i utrzymujemy nasze serca i umysły skupione na dobru i cnocie. Błagamy o Twoją ochronę nad naszymi rodzinami, aby żadna plaga nie dotknęła naszych bliskich. Niech żyjemy w harmonii, pokoju i miłości, wolni od konfliktów i nieporozumień spowodowanych przez złe siły. Gdy lęk i niepokój nas pochłaniają, Święty Michał Archanioł, daj nam swój spokój i pewność siebie. Niech stawiamy czoła każdemu wyzwaniu z pewnością, że nie jesteśmy sami, ale towarzyszy nam Twoja moc i łaska. Pomóż nam zachować integralność i wiarę, nawet gdy jesteśmy kuszeni, by zejść z prostych dróg. Niech Twoja obecność przypomina nam nieustannie o naszej misji i celu pod Bożą ochroną. W chwilach słabości, gdy nasze siły zdają się wyczerpywać, daj nam swoje siły i determinację. Niech wstajemy odnowieni, gotowi kontynuować naszą drogę z nadzieją i wiarą.
Niech plagi, które dotykają nasze umysły, takie jak depresja i niepokój, zostaną wypędzone przez Twoją moc. Niech znajdziemy zdrowie psychiczne i emocjonalne, żyjąc z radością i spokojem. Gdy zazdrość innych nas dotyka, święty Michał Archanioł, pomóż nam odpowiedzieć miłością i zrozumieniem. Niech przekształcamy negatywność w dobroć i jesteśmy latarnią światła w często ciemnym świecie. Chroń nasze domy przed wszelkim zaklęciem lub klątwą. Niech ściany naszych domów będą tarczą przeciwko wszelkiej negatywnej energii, a pokój Boży niech panuje w każdym pokoju. Niech będziemy przykładem wiary i wytrwałości dla tych wokół nas. Niech nasze życie będzie świadectwem Twojej ochrony i Bożej miłości, inspirując innych do szukania dobra. Nasz świat stawia czoła wielu kryzysom, od klęsk żywiołowych po konflikty ludzkie. Błagamy o Twoją interwencję, abyśmy mogli przezwyciężyć te trudności i budować przyszłość pokoju i harmonii. Niech Twoja obecność towarzyszy nam we wszystkich chwilach, zarówno radosnych, jak i smutnych. Niech czujemy Twoją bliskość i miłość w każdym oddechu i w każdym uderzeniu naszych serc. Błagamy za wszystkich, którzy cierpią prześladowania i niesprawiedliwość. Niech Twoja sprawiedliwość zwycięży, a godność i prawa każdej osoby będą szanowane i chronione. Święty Michał Archanioł, nadal prowadź nas w naszej duchowej podróży. Niech wzrastamy w mądrości i wierze, zawsze szukając prawdy i żyjąc zgodnie z wolą Bożą. W dzisiejszych czasach zazdrość może pojawić się na wiele sposobów, szczególnie w mediach społecznościowych, gdzie życie jest wystawiane i porównywane nieustannie. Pomóż mi odpędzić negatywne myśli, które pojawiają się, gdy widzę cudzy dobrobyt. Niech zamiast tego czuję radość z sukcesu innych. Święty Michał Archanioł, swoim płonącym mieczem przetnij więzy zazdrości, które mnie wiążą. Niech uwolnię się od tego korozyjnego uczucia, które tylko oddala mnie od pokoju i łaski Bożej. Niech znajdę zadowolenie i wdzięczność na mojej własnej drodze. Święty Michał Archanioł, niech zazdrość, którą inni czują wobec mnie, również zostanie rozwiana. Niech Twoje jasne światło oświetla moją drogę, a Boża ochrona otacza mnie, zapobiegając zbliżeniu się zła przez zazdrosne spojrzenia innych. Pomóż mi przekształcić zazdrość w podziw i motywację.
Gdy widzę sukces innych, niech czuję się zainspirowany do samodoskonalenia i ciężkiej pracy, aby osiągnąć własne cele. Niech zazdrość nigdy nie znajdzie miejsca w moim sercu. Potężny Archanioł, chroń moją rodzinę i przyjaciół przed szkodliwymi skutkami zazdrości. Niech nasze relacje będą wzmocnione miłością, szacunkiem i wzajemnym zrozumieniem. Niech zawsze cieszymy się z osiągnięć innych z szczerością i radością. W chwilach, gdy zazdrość zagraża mojemu pokojowi, daj mi swoją siłę, aby oprzeć się tym myślom. Niech pamiętam o swojej własnej wartości i błogosławieństwach, które otrzymuję codziennie. Niech nie pozwolę, aby zazdrość zaciemniła piękno mojego życia. Błagam także za tych, którzy są ofiarami zazdrości, aby znaleźli ochronę i pokój. Niech będą otoczeni Twoim światłem i czują się bezpieczni, wiedząc, że są pod Twoją czujną i potężną opieką. Święty Michał Archanioł, pomóż mi kultywować pokorę. Niech uznam swoje własne słabości i pracuję nad ich przezwyciężeniem, zamiast skupiać się na mocnych stronach innych. Niech wzrastam w cnocie i wierze, zawsze podążając drogą sprawiedliwości. Gdy zazdrość próbuje zatruć moje serce, przypomnij mi, abym spojrzał na Boga i szukał prawdziwego zadowolenia w Nim. Niech znajdę pokój i zadowolenie w Bożej obecności, wiedząc, że jestem kochany i troskliwie chroniony przez Niego. W chwilach pokuszenia daj mi mądrość, aby rozpoznać myśli zazdrości i odwagę, aby je odrzucić. Niech żyję zgodnie z wolą Bożą, zawsze szukając dobra i prawdy we wszystkich rzeczach. Święty Michał Archanioł, pomóż mi być przykładem dobroci i hojności. Niech dzielę się swoimi błogosławieństwami z innymi i cieszę się z błogosławieństw, które otrzymują inni. Niech zazdrość nigdy nie ma władzy nad moimi działaniami ani moim sercem. Chroń moją pracę i moje osiągnięcia przed negatywnymi energiami zazdrości. Niech nadal prosperuję i wzrastam, zawsze pod Twoją ochroną i przewodnictwem. Niech moje życie będzie świadectwem Bożej dobroci i łaski. Gdy zazdrość próbuje osłabić moją wiarę, daj mi swoją ochronę i pokój. Niech ufam w pełni Bogu i Jego planowi dla mojego życia, wiedząc, że ma On dla mnie najlepsze zamiary.
Pomóż mi dostrzec wartość w moim własnym życiu i w moich własnych talentach. Niech rozwijam swoje dary i używam ich dla dobra, bez porównań i urazów. Niech zawsze daję z siebie wszystko, ufając w wyniki. Pomóż nam pamiętać, że nawet w najtrudniejszych bitwach nie jesteśmy sami. Niech Twoja ochrona i Boża łaska nas podtrzymują i prowadzą, teraz i zawsze.
Amen.
Podczas rozważań nad tą modlitwą żądaj sobie pytanie, w jakich obszarach swojego życia najbardziej potrzebujesz ochrony i interwencji Archanioła Michała? Jak możesz otworzyć swoje serce, aby przyjąć tę ochronę i żyć życiem pełnym wiary i odwagi? Zostaw swoje odpowiedzi w komentarzach.